Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Dig or Die. W tym odcinku schodzimy pod podziemne morze. Ja sobie tutaj zrobiłem, jak widzicie na mapie, przejście tak naprawdę, można powiedzieć. Ja nie wiem, czy ja mogę ją powiększyć. Chyba nie. Tak więc będziemy schodzić głębiej. Ja tutaj mam ze sobą, udało mi się zdobyć urządzenie do oddychania pod wodą, tak więc nie utoniemy w trakcie kopania. Mam tu parę broni, ale plan był taki, że ja będę skakał tym, ale się okazało, że wystarczy, że jedna strona teleportera jest zasilana, to możemy się przenieść tam, gdzie nie ma zasilania. I właśnie to robimy. Ciach. I jesteśmy na dole. I teraz będziemy kopać. Pyk do wody. Schodzimy. A nie, to urządzenie mi powoduje, że ja mogę troszkę więcej oddychać. Ojejku, co to da? Takie ciśnienie ta woda wywiera? A co to się dzieje? Jak dam tak? No to ciśnienie niby spada, aczkolwiek jak widzicie jest tak bardzo duże, ale bloki wytrzymują. Dobra. Schodzimy. Tej wody się trochę przyda, w razie jakbym miał gdzieś tam spaść później. No i pod warunkiem, że rekin nie zeżre tego betonu. A się może tak zdarzyć. Dobra, kopiemy. Jak na razie żadnych jaskiń nie widzę. A tu powinno jednak coś być. O, jest. Dobra. A, inny klocek. Mam nadzieję, że ja mogę go wykopać. Mogę. Co to jest? Granit. Tu się z jakiegoś powodu odnawia? Czy to ta woda zamarza? A, rozumiem, że to jest zimno, tak? I ta woda zamarza po prostu. No nic, weźmiemy sobie ten granit. Dlatego, że może się przydać nam do czegoś. A i tu kamień jest chyba inny. Granitowa skała. A tu jakieś widzę, gdzieniegdzie są kryształy. A ja myślałem, że to tło jest, a to wcale nie jest tło. Dobra. Tych kryształów ja trochę potrzebuję, więc wydobędziemy je. Tych jasnych również, chociaż nie wiem ile.
Kurde, klaustrofobii bym dostał w takim pomieszczeniu. Dobra, mamy jasny, tu mamy kolejny czarny. Ładziemy w prawo, bo widzę, że tutaj ich trochę jest. O, pająki jakieś tam chodzą. Nie, mrówki. Na mrówki trzeba uważać. Bo jak je zabijemy, to będą przychodzić już do nas. No, już nas wyczuła. Zaczyna granit zjadać. O, zaraz noc będzie. Mam nadzieję, że nagle zaraz tam tutaj się nie zrespią w tym tunelu, gdzie ja się znajduję. Dobra, kolejny widzę czarny kryształ, weźmiemy. Kurczę, mogę, wiecie, to teleport ze sobą wziąć, tu bym sobie postawił. Nie byłoby problemu, później z przeskoczeniem szybko tutaj. O, i się noc zaczęła. O, oni tu jednak przyszli. Troszkę śmieszne, ale mamy potężne działo w razie czego. Chociaż chyba będę musiał zabić te mrówki. O, skubane są silne. Szybko to rozniosą. Niedobrze. Aj, nie zdążyłem. No dobra. To do odstrzelenia w takim razie. No co? No to idziemy chyba dalej. Co za ham będzie mnie tu tak atakował, no. Ajajaj, ładuj się. O kurde, one wytrzymałe są.
Gryzą już, widzę. O, w tym tunelu to raczej nie mają szans. O, dobra. Dobra, dawaj mrówki, pancerz dawać. Czarnych kamyków muszę znaleźć trochę. Też bez sensu nie mogę iść, bo jak bez sensu będę szedł, to później nie będę wiedział, jak wrócić. A, czy nie będę wiedział. Cały czas mamy mapę, nie? O, im niżej, tym coraz więcej ich jest. No to znowu coś innego. No dobra, to na razie. Na razie zbieramy. Zwłaszcza, że trzeba znaleźć czarne. Ej, nie trafiłem w nic. Ej, dajcie ten pancerz mrówki. Już tak na was trafiłem. O. Poleciało jeden. Dobra, dajcie czarne kamienie. Aj, aj, aj. Wow, jak mnie dziabnęła. Za 16. O, jest czarny. O, nawet dwa, super. Mamy 5 czarnych kamieni. Widzę kolejne.
Dobra, padła. Ale ją rzuciło. No to chyba normalnie do jakiejś broni chyba będą, bo takie ilości ich tutaj są. Dwie za jednym razem. O, ta pluje! Skubana. Nie, tam nie sięgnę już. O, kolejny czarny kryształ. Dobra, mamy 6. Dobra, nie wskoczę tam, ale nie ma się co tam pchać. Dobra, zabieram tutaj i tutaj. Czarnych chcę mieć z 10 i wracamy, jak będziemy mieć 10, tak więc zobaczmy gdzieś tutaj zaraz. Nie widzę. O, jest. To też można zbierać, bo się na pewno przydadzą. Wow. O. Następny, ile jeszcze? 2 i spadamy. Zwłaszcza, że niespecjalnie chce mi się tutaj walczyć z mrówkami. Nie widzę tutaj, to zobaczymy na górze.
Ty żyjesz. Myślałem, że śpi. Czy że martwa jest. Dobra. Oj, chyba jednak i tak będę musiał tu z nimi walczyć, bo widzę, że do wracania będzie kawał drogi. I mogę nie zdążyć. Niezły atak za 598. O, jest. Dobra. Jest dziesiąta, tak jak chcieliśmy. No i dobra, teraz do wyjścia. Ale wyjście teraz kawałek drogi. Kurde. Niezły hektar przeszedłem w sumie w prawo. To bardzo prawdopodobne, że nie zdążę. Teraz tam na prawo wrócić. No, widzę, tutaj wyszły dwa czarne kryształy, tak jakby chciał, żeby je zabrać. No i kolejny w sumie. No, no. Nie no, szkoda zostawiać. Dobra. No, jaka muzyka. Dobra, tutaj. I w tym kierunku. Mniej więcej. No, nagle się obudzili.
Dobra, macie. Woda się tutaj wleje. Tylko jak głęboko ona zaleje, to jest też pytanie. O, no, czas już się widzę kończy. Co zrobimy tak, żeby dużo nie wleciało tej wody. No i zaraz będziemy w bazie. No może nie takie zaraz, bo teraz będziemy wyskakiwać chwilę. Ale nie powinno nam to jakoś dużo czasu zająć. O, aluminium mieliśmy. No, w 13 sekund ja na pewno stąd nie wyskoczę. Byleby mi na łeb z góry nie lecieli. A trochę czasu nam zajdzie na tym, że ja po prostu będę się poruszał cały czas. Jakby uciekał od ich miejsca pojawiania się. No, także nawet nie przychodzą w jakiejś większej ilości, bo się nie pojawili w ogóle jeszcze. A jak się pojawią, to ja po prostu tak szybko chyba się oddalam od danej lokacji, że oni tam nie zdążą przyjść. Na razie pójdę w lewo chyba, bo nie wiem, czy jak te mrówki nie przyjdą, to czy mi bazy nie rozniosą. No właśnie. Dobra, trzeba się odsunąć. Mrówki to mi zjedzą bazę. O nie, rekiny w wodzie. Mogę z piraniami walczyć. A, chociaż chodźmy pod tą bazę. Chociaż nie, no w sumie. Te mrówki jak szybko pływają. No, koniec już prawie.
Ho, skubane zjadły tutaj ten jezioro. Wypłynie całe. Dobra, zobaczmy. No, tak jak mówiłem, zjadły wszystko, można powiedzieć. No chodźcie. Kurde, zostaw mi to uzbrojenie tam. No, zeżarli mi wszystkie uzbrojenie tutaj, co na ścianach było. No nie, to jakieś silniejsze trzeba. Zniszczę to, żeby trudniej było chociaż mrówką to tam wszystko jedno i tak po ścianie chodzą. No nic. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy teraz. Zebraliśmy ten kryształ i możemy zrobić jakąś broń z naprowadzającymi pociskami, aczkolwiek 7 obrażeń to tak słabo trochę. Ale weźmiemy, zobaczymy, co to jest. Dobra, co tutaj jeszcze mamy? Storm Guna mamy, ale to i tak musimy iść na górę. No. O, pancerz lepszy. Pancerz mrówek. Ile zmniejsza? No okej. A, to ulepszenie tego naszego kolegi. Lepsza latarka. Okej. Tutaj pancerz, który zwiększa... Potion, który zwiększa wartość pancerza. Możemy sobie zrobić jeden. Ciężkie działko. Czy to przydałoby się wymienić? Te nasze. Może będzie jakoś lepiej. W górę trzeba będzie się jakoś dostać też. Zobaczmy, co tutaj jeszcze. No tak, ten gaz jest potrzebny. Tutaj co mamy? Kompozytową ścianę. Kompozytowe drzwi. Tutaj metalowe te ulepszone. O ile są lepsze od tych zwykłych? 4000. Te 6 mają. To lepiej. Tu lekki mur. Zróbmy trochę go sobie. O, po 3 wchodzi, to spoko. Tego też trochę. Do budowy się przyda. A tu gdzieś jak będę potrzebował budować sobie jakąś bazę czy coś. Co tutaj mamy? Na suficie to się montuje. Czyli w sam raz na mrówki. Tutaj przełączniki.
No nic, to by było na tyle. Mamy ten kryształ, który chcieliśmy. W następnym odcinku prawdopodobnie będziemy się wybierać w górę. W sumie to spoko strzela, zobaczmy. Znaczy no, na nim to za bardzo nie ma jak tego testować. Jak to miało działać? A jak ten replay użyć? No nic, spróbuję trafić kogoś tym i zobaczyć, czy... A, no tak. Tak to działa. No to jaką ma szybkostrzelność? 4,5. Jak on tam wlazł? No nic, no to może tą broń, damy jej szansę. Gdzie to już dawać, nawet nie wiem. No i dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, gdzie prawdopodobnie będziemy szli w górę. Siemaneczko!